No i proste, mamy pierwsze trzy punkty. E, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jcob, moi drodzy. A my mamy pierwszy mecz reprezentacji w eliminacjach do Euro dwa tysiące dwudziestego za nami. I trzy punkty są razem z nami. Austriacy już pokonani. Dobra, koniec rymowania, bo widzowie powiedzą, że youtuber ze mnie tani. jeden do zera, skromnie, w pierwszej połowie, mm, ale w drugiej na szczęście to troszeczkę ruszyło. Brameczka oczywiście i Krzysztof Piątek. Zawsze strzela, prawie, bo jak ja jadę, żeby obejrzeć jego mecz, to nie strzela. Oczywiście jeżeli ktoś nie widział tego mojego vloga jeszcze, to zachęcam, na dole jest link, wejdźcie i zerknijcie. A dzisiaj, moi drodzy, drafcik i skupimy się na meczach w reprezentacji, bo gorączka reprezentacji akurat się rozpoczęła. Od razu możecie mi też napisać, jaki wynik obstawiacie wy, Polska, Łotwa. No dobra, zaczynamy od formacji cztery dwa trzy jeden, to będzie coś, co dzisiaj wybiorę, bo lubię tym grać, niekoniecznie umiem tym grać. No i oczywiście, jeżeli korzystamy z Transfermarkt, to ikony, moi drodzy, ponad wszystko i mamy prime ikonę Linekera. Z przyjemnością go biorę. No dobra, dobra, to lecimy dalej, lecimy dalej i tutaj kto najwięcej meczów zagrał w reprezentacji? No i trafiamy zawodnika ze składu Austrii, Lazaro, dziewiętnaście występów w reprezentacji. Na szczęście wczoraj nie przyczynił się do żadnej bramki, więc na całe szczęście. Uuu, no tutaj chyba Ribery bez dwóch zdań, prawda? No nie popatrzyłem na sam koniec, Nani oczywiście sto dwanaście występów dla reprezentacji. Ribery miał, e, tutaj wam mówię osiemdziesiąt jeden, więc Nani zdecydowanie wygrywa. No i mamy kolejnego zawodnika. Na razie przód wygląda dobrze, te boki troszeczkę gorzej. No ale być może, no Royce, Royce chyba. A nie, jednak wielka pomyłka z mojej strony. sześćdziesiąt osiem występów James Rodriguez, a tylko trzydzieści osiem e, Royce. No Royce kontuzje i tak dalej, w sumie powinienem o tym pamiętać. No tak czy inaczej mamy kolejną kartę. Zobaczmy, kto tym razem nam się pojawi. S P D. No tutaj też będzie ciekawie, ktoś będzie miał więcej niż pięć występów. No i proszę bardzo, Togo Romao. To jest nasz wybór tutaj, okazał się najbardziej reprezentujący swoją reprezentację. No i tutaj oczywiście Sergio Busquets, sto jedenaście występów dla Hiszpanii zapisane na jego koncie. Lewa obrona. No i mamy sytuację, w której Pivaric i Baba mają po dwadzieścia sześć występów w reprezentacji, więc wybierzemy sobie Babę? Nie, no Babę sobie wybierzmy. No i tutaj wygrywa Varela z Wysp Zielonego Przylądka, pięćdziesiąt jeden meczów rozegranych dla swojej reprezentacji. No nieważne jaka, ważne ile, prawda? Tego dzisiaj szukamy. No tutaj Piqué, Varane, u, ciekawe karty. No ale bez dwóch zdań wygrywa Gerard Piqué, sto trzy mecze dla reprezentacji. Bardzo, bardzo dobry wynik, trzeba to powiedzieć. Varane, pomimo tego, że osiągnięcia ma, miał tylko pięćdziesiąt cztery spotkania rozegrane. Kto tutaj? No i wygrywa Florencja, ale tylko o jeden mecz, bo ma rozegranych trzydzieści jeden z Langiem, który ma tylko trzydzieści meczów w reprezentacji. No i mamy prawie gotową pierwszą jedenastkę. Nie wygląda za dobrze, powiedzmy sobie szczerze, liczyłem na coś więcej. Tutaj, o, Szczęsny, o, czyżby? No i tak jest, moi drodzy, Wojciech Szczęsny wygrywa czterdzieści jeden spotkań dla oczywiście reprezentacji Polski. Oblak ma tylko chyba dziewiętnaście, więc Szczęsny bije go na łeb na szyję pięknie.
Pięknie, no idziemy na ławkę rezerwowych, zobaczmy, kto tutaj nam się pojawi. U, Bale czy Neymar? Czy Fabregas? Czy Sanchez? sto dwadzieścia cztery mecze dla Alexisa Sancheza, Chile oczywiście. Fabregas był też niedaleko, miał sto dziesięć i nie wiem, czy teraz Alexis Sanchez nie jest najbardziej... sto dwadzieścia cztery mecze to są chyba najwięcej, jakich miałem w ogóle do wyboru. E, także no, gratulacje oczywiście dla niego. A tutaj kto? I teraz ciekawa sprawa. Raheem Sterling ma czterdzieści siedem rozegranych spotkań, a Harry Kane trzydzieści pięć. Ja byłem przekonany, że Harry Kane ma więcej rozegranych spotkań niż Sterling. A tu proszę, niespodzianka, dlatego sobie Sterlinga oczywiście wybieramy w tym momencie. Kto dalej? Kto dalej? No i tutaj wygrywa Valbuena, pięćdziesiąt dwa mecze rozegrane dla reprezentacji. Proszę was bardzo. Mamy strasznie mało kart specjalnych, zauważyliście? Same naprawdę przeciętne karty. I tutaj, i tutaj wygrywa Aguero, osiemdziesiąt dziewięć spotkań na jego koncie. Mamy jakiegoś, znaczy napastnika już mamy, więc to nam nie do końca jest potrzebne, ale oczywiście Luis Figo, Prime ikona, wybieramy go sobie ponad wszystko. I tak pewnie mam takie wrażenie, miałby najwięcej rozegranych meczów dla reprezentacji. Idealna zmiana, pasująca nam. To jeszcze tylko z dwie, trzy ikonki i będziemy, będziemy mieli gotowe wszystko, prawda? Młody, ale już ma piętnaście występów i to wystarczyło, żeby wygrać to tutaj, powiedzmy, starcie. E, oczywiście Hernandez zostaje wybrany i lecimy na ofensywnego jakiegoś zawodnika, komu to mamy Rooney. No to czy ja muszę to sprawdzać? No i oczywiście sto dwadzieścia meczów dla Wayne'a Rooneya. No i tutaj bez dwóch zdań wygrywa to starcie. No i teraz jakiś lewy skrzydłowy. O, o, hu! I tutaj nawet, nawet mówię, pomimo tego, że wybieramy ikony, ikony, zobaczmy, zobaczmy, kariera reprezentacyjna, kariera reprezentacyjna tylko dziewięćdziesiąt dwa mecze Pele, a myślałem, że to będzie miał ze sto pięćdziesiąt, no ale wciąż, dziewięćdziesiąt dwa mecze, siedemdziesiąt siedem bramek. A tak z ciekawości jeszcze Lineker, bo możemy to sprawdzić, zapomniałem o tym w ogóle, że to jest Anglia, osiemdziesiąt meczów rozegranych i tak by chyba wygrał. I Luis Figo sto dwadzieścia siedem meczów rozegranych. Jak najbardziej mogliśmy w teorii to sprawdzać, ale ikony tak dalej, tak dalej. Ależ ten atak wygląda. I Belhanda, Belchanda, nie wiem jak dokładnie przeczytać jego nazwisko, ma pięćdziesiąt meczów rozegranych w swojej reprezentacji i jest on oczywiście tutaj numerem jeden, jeżeli chodzi o te pięć wyborów. osiemdziesiąt pięć meczów dla zawodnika z Sewilli, specjalnie ominąłem jego nazwisko, żeby go aż tak bardzo nie zranić. Idziemy dalej, idziemy dalej, no i tutaj potrzebujemy jakiegoś obrońcy, no kto to będzie? Na lewej obronie będziemy mieli Filipe Luisa, który ma trzydzieści siedem występów własnej reprezentacji. No i teraz bramkarza już mamy dobrego, ale ten Casillas... Wow, sto sześćdziesiąt siedem występów w reprezentacji, absolutny rekordzista, na samym końcu, ale rekordzista trafia do naszego zespołu i tak oto prezentuje się nasz tutaj składzik. Czas dać jeszcze menadżera i ustawić go troszeczkę, bo to nam się przyda. Ho, zabierzemy sobie Polaka Rodaka, bo możemy, po prostu. No i tak prezentuje się ostatecznie nasz skład. Oczywiście trzy ikony, które muszą być w składzie. Sanchez, na lewej stronie Felipe Luis Busquets oraz zawodnik srebrny, który nazywa się Romao, Florencji. I na bramce postanowiłem, że zagram Wojciechem Szczęsnym, pomimo tego, że nie ma w ogóle zgrania. Casillas jakieś zgranie by miał, no bo to jest Wojciech Szczęsny, to jest, to jest mur.
Proste. Proszę, żebym nie odpadł w pierwszej rundzie, do roboty. Więc to jest mój przeciwnik też, trzy ikony, jest Ronaldo. Ale my skład, oprócz tej mojej, mojej defensywy, to składzik mamy całkiem niezły. Zobaczmy, jak sobie poradzi. Sanchez, Lineker, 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 uderzenie, Lineker i to jest jeden do zera, ależ to wykończył. E, mamy kontrę, która oczywiście dobrze się skończyła. To chciałem powiedzieć, ale zabrakło mi troszeczkę słów. Oby tak dalej. Podanie do Pele. Pele, Pele, uderzenie i dwa do zera. Ciągle te driveny wchodzą. Podoba mi się to. Mamy dziewiętnastą minutę, dziewięćdziesiąt, a powiem na razie ten Pele mi się tak aż super nie gra. O, ależ to zrobili teraz. Piękne rozegranie. I Lineker, to musiała być bramka trzy do zera, ale kontrola piłki. Nie było oczywiście żadnego spalonego. Trzy ikony, z tego co wiem, i trzy razy gol. O, wow, ależ to rozegrali jeszcze raz. Jeszcze, <laughs> oczywiście. No nie, no jednak, jednak się dobrze gra Pele i Linekerem. Czt- między nimi cztery bramki, o to chodzi. Czy przeciwnik zrezygnuje, czy jednak gramy dalej? Podanie Pele do Linekera, Lineker. Podanie do... To jest chyba Figo, Figo, prawda? Czy mamy pięć e, bramek i pięć ikon? Tak jest! Luis Figo, Figo, Lineker oraz Pele. No dyrygują całym tym spotkaniem tutaj. Nie, okej, okej. Fabinho. No i nareszcie koniec, pięć jeden, pierwsza runda, lecimy dalej, bo i tak tutaj dużo czasu zmarnowaliśmy. Szkoda, że po cztery zero, jak było pięć zero, przeciwnik po prostu nie zrage-quitował. No. A to jest nasz kolejny przeciwnik, znowu trzy ikony, karta Toty, Kante. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale się dałem teraz zrobić. Ale się dałem teraz zrobić. Wojciech Szczęsny? Nie! Nie, no to nie była wina Szczęsnego, po prostu niefartowne odbicie i... Niestety, samobój chyba to był jednak. Ale, o mój Boże, ale kick-off glitch, ale mnie to nie interesuje, bo Lineker odpowiada praktycznie od razu. Lewa noga, podanie od Pele i mamy jeden do jednego. Lineker! To jest bramka. <laughs> Lineker strzela od Pele, a Pele strzela do bramki odbiciem. Nieważne, dwa jeden, wygrywamy. I znowu strzela ikona. Niesamowite. <laughs> Najlepszy gol, jaki, najlepszy gol, jaki zobaczycie w draftach u mnie. Figo taki troszeczkę uciszony na chwilę, ale to tylko dlatego, że inni walczą i jakie on ma strzały. Wow, Pele po raz kolejny, trzy jeden. No i to jest faul, to jest faul, Pele się nie fauluje w polu karnym i będziemy mieli chyba szansę na hat-tricka właśnie brazylijskiego zawodnika.
A więc Pele i mamy cztery jeden. No i mamy kolejne zwycięstwo, idziemy, moi drodzy, dawno nie byłem w półfinale draftu, podoba mi się to. Czas pokonać kolejnego przeciwnika. Pele, tak jak mówiłem, hat-trick. Przeciwnik numer trzy, Baresi, miałem ostatnio okazję swoją drogą go spotkać. Tak jest, tak jest, też wszystko na dole w filmików, właśnie jak pojechałem na derby Mediolanu, ale to już nieważne, bez, oprócz tego Roberto Carlos, Vinicius Junior, będzie ciekawie. Pyk i do Pele od razu podanie, nie ma spalonego. Nie ma spalonego, nie ma spalonego i to jest po krótkim słupku Pele! Wow! Niesamowite, mamy jeden do zera. Od słupka jest oczywiście, ale jak on to zmieścił? Chyba jeszcze lekka obrona bramkarza. No nie, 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 nie. Serio, George Best? No on to robił, ale nie podoba mi się, że mój przeciwnik pokonał jednym zawodnikiem wszystkich moich. Pele. Pele? No oczywiście, że tak. jeden do dwóch, raczej dwa jeden dla mnie. I po raz kolejny ten z numerem dziewięć. Nie, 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 nie! Dlaczego Neymar został zostawiony sam w polu karnym? Sam. Lineker. Tak jest! Tak jest! Pele powalczył, podał do Linekera, a ten strzela na trzy do dwóch. Kolejna ikona. Czy strzelił w ogóle ktoś nieikonowy? Chyba nie nadal, chyba nie. I znowu Pele, i znowu Pele, ruch bramkarzem niepotrzebnie, bo to jest cztery do dwóch. Już chyba pewne zwycięstwo na naszym koncie. Ależ się gra tym zespołem, wow. No i mamy koniec półfinału i przechodzimy do finału. Niesamowicie się cieszę, bo w końcu jest drużyna, którą dobrze mi się gra. I trzy bramki znowu Pele. Pele jest niesamowity. No dobra, pokażcie mi, kogo tutaj mamy na finał. Bardzo, bardzo dobry skład. Vieira, Figo, Ballack oczywiście, Team of the Year, De Gea, Pogba, Hazard i oczywiście Griezmann. No będzie mega ciężko. Nie, jeden do zera, oczywiście, że tak. Wiedziałem, że tak będzie. Jezus Maria, cztery do zera w dwudziestej szóstej minucie. Nie wierzę w to, nie. pięć jeden, no od, odstrzeliłem mu się. No jak? No i siedem dwa, no przynajmniej coś tam pokazaliśmy, aczkolwiek to i tak jest uwłaczające, uwłaczające. No nie mogło być spalonego, prawda? No oczywiście, że nie było spalonego. Jak? Jak? No.
Miewałem lepsze mecze, zapomnijmy o tym. Sprawdźmy w takim razie nagrodę. Nagroda to jest złota paczka zawodników i złota paczka zawodników premium. Dobra, złota paczka zawodników, lecimy z naszą pierwszą nagrodą, a w środku nawet nie ma, pomijam to, bo to nawet nie ma walkoutu, a znaczy ekranów. No ale złota paczka zawodników premium na pewno będzie miała coś dobrego, prawda? Ja nie wierzę w tę grę, naprawdę. No dobra, moi drodzy, przynajmniej dzisiaj udało nam się dojść do finału, o którym zapomnijmy. Tak czy inaczej zachęcam do subskrybowania, bo naprawdę dużo osób, które mnie ogląda, nie subskrybuje, dlatego zachęcam oczywiście. Ja się tymczasem z wami żegnam, łapeczka w górę, trzymajcie się i na razie.